Pyszne gulasze, soczyste mięsa, warzywa, ryże, delikatne ryby czy chrupiące kanapki. Dotychczas zajmowało ci to dużo czasu, ale już nie musi, bo masz Express Cooker. Włóż składniki, zamknij i gotowe. Prosto, szybko i smacznie. Palce lizać. Zostań z nami i przekonaj się sam. Kasiu, to pięknie wygląda, ale poza tym pachnie, pachnie cudownie.
No, czy pachnie też? Czy pachnie też? Tak jak powiedziałeś, włóż składniki, zamknij i
I czekaj chwilę, moment. I gotowe.
gotowe!
No, wspaniale.
Zobacz, jak to pachnie, zobacz, jak to przepięknie wygląda. I te wszystkie rzeczy, omlety, kanapki, kiełbaski, pizze, ciasta, wszystko przygotowałam specjalnie dla ciebie i dla widzów.
Ale ja już.
Już byś chciał, bardzo proszę, taki pyszny omlet. Zwróćcie Państwo uwagę, jak on ładnie wygląda. Jest w całości upieczony równomiernie, ze względu na tą powierzchnię, która nagrzewa się równomiernie. Dodatkowo nie trzeba jej szorować, bo nic nie przywiera.
Powąchaj.
Och, jajeczko, przepyszne, omlecik.
Ale nie dam ci spróbować.
Nie dasz mi spróbować? To ja wyłożę ten omlecik tutaj i zobacz, używam tak naprawdę dwóch narzędzi, aby wyłożyć ten omlet.
Nie. Ale wiesz co?
Pyszny?
On się w ustach rozpływa, jest taki puszysty.
<laughs> Dobrze, to teraz Proszę bardzo, proszę bardzo.
Chyba wezmę jeszcze kawałek, naprawdę.
A ja tutaj przygotuję pizzę. Drodzy Państwo, przygotujecie pizzę, śniadania, obiady i kolację. W tej chwili, może nie pizzę, kanapkę taką z ciasta francuskiego. Zobacz, nie używam żadnego oleju. Można oczywiście dodać trochę masła, można trochę oliwy.
Tłuszczu, tak?
Czyli tak, ciasto francuskie, do tego na przykład kurczak, który został nam z obiadu. Nie trzeba tego wyrzucać, nie trzeba podgrzewać w mikrofalówce, ale można przygotować. I drodzy Państwo, przygotujecie przepyszne przekąski, ale nie tylko przekąski, ale również pełnowartościowe posiłki od śniadania po kolację.
Do kolacji.
No ile razy nie miałeś czasu rano na przygotowanie, jadłeś coś w biegu, coś niezdrowego, a tutaj proszę bardzo, wkładam trochę sera, trochę kurczaka.
Ale słuchaj, my często idziemy do sklepu, kupujemy jakąś przetworzoną żywność, a tutaj raz, dwa, kilka chwil, minut i jest gotowe.
Tak. I gotowe, zamykam.
Rano robię sobie kanapkę, taki omlet na przykład na śniadanie.
Dokładnie.
Potem przychodzę, robię obiad, wieczorem kolację i wszystko dzięki temu małemu urządzeniu.
I zawsze... I zajmuje mało miejsca, zawsze jest gotowe do użytku, czyli wkładam składniki, zamykam i jest Gotowe.
Mhm.
Zobacz, jaka pyszna kanapka.
O.
Wyłożę ją może w tej chwili już na talerz i pokażę Ci, co znajduje się w niej w środku. A w środku jest pyszna szynka, pyszny ser i zobacz, na wierzchu jest chrupiąca, a w środku jest soczysta. Właśnie dzięki tej nieprzywierającej powłoce to sprawia, że potrawy będą naprawdę soczyste i będą smakować, no bo można przygotować i zdrowe przekąski, i coś słodkiego na deser, do kawy, wszystko razem z Perfect Cooker.
Czyli to wszystko, słuchaj, nie przywiera, to jest bardzo ważne, bo patelnia co?
Tak, tak.
Przywiera, trzeba szorować, a tutaj widzę, o, wytrzesz ładnie, elegancko i już jest gotowe.
A dodatkowo jeszcze nic, żaden tłuszcz nie pryska mi na blat. Wszystko jest zamknięte tutaj w środku. Ja przecieram to papierem, nic nie muszę dodatkowo, żadnych czynności wykonywać, aby ten Express Cooker był ponownie gotowy do użytku.
Dobrze, ale słuchaj, jak robiłaś tę kanapkę, to z jednej i z drugiej strony chyba można to podgrzać, prawda?
Tak. Tak, właśnie, dobrze, że o tym mówisz.
Tak.
W tej chwili może tutaj kiełbaski. I zobacz, znowu nie wykorzystuję żadnego tłuszczu.
Mhm.
Wykorzystuję ten tłuszcz, który jest zawarty w mięsie i tak jak powiedziałeś, to jest urządzenie, które można przewracać na drugą stronę. Ale wiesz, bardzo bezpiecznie.
Bezpiecznie.
Ma tutaj takie specjalne nóżki, które właśnie pozwalają na to, żeby Express Cooker nie ślizgał się na blacie, ale oczywiście zarówno ta górna powierzchnia, jak i dolna nagrzewa się równomiernie.
Nie ślizgało się tak. Uuu.
Czyli jeżeli mamy na przykład takiego puszystego omleta albo puszystego pancake'a, to nie trzeba tego przewracać, bo zarówno górna, jak i dolna powierzchnia się nagrzewa.
Mhm. Mhm.
I o, proszę bardzo, pyszne kiełbaski i znowu od śniadania po kolację Express Cooker smaży, grilluje, zapieka, ale też można rozmrażać. Nie trzeba wykorzystywać mikrofalówki, nie trzeba wykorzystywać piekarnika, który sam wiesz, jak to jest, <laughs> jak się...
Uuu. Wiesz, ja wiem, dlaczego tak mówisz, bo bardzo często jednak w kuchni są kobiety, ale mężczyźni też są.
Tak?
I pamiętaj, że mężczyźni są najlepsi kucharze. Aha, aha.
Wiesz co, z Express Cookerem to niekoniecznie.
<laughs> No właśnie.
Każdy może smażyć jak profesjonalista.